Cześć wszystkim, witajcie z powrotem na moim kanale. Wiecie już, kim jest A I inżynier, jakie umiejętności są potrzebne, jakie narzędzia potrzebujemy, które możemy wykorzystać, tak jak mówiłem w poprzednim materiale o LangChain, LangFlow, LangGraph i LangSmith, które ułatwiają nam pracę. Ale dzisiaj mm, zejdziemy na poziom tak zwanych fundamentów i porozmawiamy o technologiach wspierających, bez których żaden projekt A I nie ruszy z miejsca. I jest to trio, które dzisiaj omówię. Będzie to Docker, Docker, FastAPI i Postgres. Także myślcie, myśl, jeśli myślicie, że A I to tylko modele i dane, to nie jest tak. To jest coś więcej. To jest tak naprawdę trochę jak budowanie domu. A te technologie to właśnie cement, rury i cała elektryka, powiedzmy. Więc jeśli gotowi jesteście <laughs> dowiedzieć się, co robią i dlaczego to, to jest takie ważne, no to posłuchajcie. Zacznijmy od Dockera. Wyobraźcie sobie, że budujecie aplikację A I na swoim komputerze i działa ona idealnie. Ale potem dajecie ją na przykład koledze w zespole albo wrzucacie gdzieś na serwer i okazuje się, że nic nie działa. Znacie to? U mnie działało. Klasyczna wymówka programisty. I teraz Docker jakby rozwiązuje ten problem, ponieważ jest to narzędzie, które mm, pakuje Twoją aplikację, cały kod biblioteki, ustawia w taki wirtualny kontener. I ten kontener jest tak jak trochę przenośna skrzynka z narzędziami. Gdziekolwiek go ze sobą zabierzesz, wszystko będzie działało tak samo. Na przykład y, trenujecie model A I w Pythonie y, w określonej wersji z masą jakichś tam dodatkowych bibliotek. Dzięki Dockerowi nie musicie się martwić, że na innym komputerze coś się tam wysypie, bo na przykład wersja Pythona jest inna, y, jakaś inna, na przykład wersja FastAPI jest inna. Dlatego jest to taki must have, jeśli chcecie, żeby wasze projekty były stabilne i łatwe do udostępniania. Dockera nie trzeba mm, y, uruchamiać na przykład w takiej wczesnej fazie prototypowania, ale bardzo jest istotne, żeby już same docelowe aplikacje działały po prostu w kontenerach Dockera. Kolejną, kolejnym narzędziem jest FastAPI, czyli po prostu taka szybka komunikacja z A I, z modelami A I. Więc teraz opowiem trochę o FastAPI. I wygląda to tak, że powiedzmy, że mamy gotowy model A I, na przykład coś, co analizuje tekst i mówi e, jakąś rekomendację, czy są to pozytywne mm, teksty, czy negatywne.
E, super, ale jak sprawdzić, żeby też inni mogli z tego skorzystać, na przykład przez aplikację webową albo aplikację mobilną? I tutaj wchodzi właśnie FastAPI, czyli narzędzie do tworzenia A P I, A P I, czyli takich pośredników, które łączą Twój model z resztą świata, resztą powiedzmy użytkowników, którzy z tego korzystają. I FastAPI idealnie pasuje do Pythona, mm, który jak wiadomo króluje w A I. Także wyobraźcie sobie, że piszecie kilka linii kodu, a nagle wasz model jest dostępny onla-, online. Ktoś, y, wpisuje tekst w przeglądarkę, a A I odsyła odpowiedź. Tak to mniej więcej działa. Y, Na przykład budujecie aplikację do analizy nastroju w komentarzach na YouTube i FastAPI to, ten, to będzie ten most, który łączy frontend właśnie z backendem. Jest to proste, szybkie i, i naprawdę potężne. Y, Kolejną rzeczą, y, to będą magazyny danych, ale ja tutaj wybrałem w naszym kursie PostgreSQL, czyli Postgres. I to będzie taki magazyn dla naszych danych, ponieważ A I żyje z danych, modele uczą się na nich, a aplikacje często muszą gdzieś przechowywać wyniki albo jakieś informacje od użytkowników. I Postgres to baza danych, która świetna, świetnie sobie z tym radzi, z takim zadaniem. To taki dosyć, dość mocno <laughs> zorganizowany magazyn. Możecie trzymać tam teksty, liczby, a nawet bardziej skomplikowane rzeczy, jak wektory na przykład do analiz językowych. Na przykład tworzycie chatbota, który uczy się od użytkowników i teraz zapisujecie ich pytania i odpowiedzi w tej bazie danych, żeby ulepszyć model. I w PostgreSQL jest to naprawdę fajnie rozwiązane. Jest to szybkie, niezawodne, to najważniejsze, open source i nie musicie nic tak naprawdę płacić na start. To jest taki, myślę, cichy bohater, bez którego projekt A I szybko gdzieś utknie w chaosie danych. Także my będziemy wykorzystywać bazę danych Postgres. Jak to działa razem? Te wszystkie trzy technologie są tak naprawdę zgrane jak taka jedna ekipa. Dlatego wyobraźcie sobie, że budujecie aplikację A I, czyli tą taką rekomendację na przykład książek. I teraz tak, Postgres trzyma listę książek i wszystkie opinie czytelników. To wasza, to będzie wasza baza wiedzy. FastAPI tworzy A P I, dzięki któremu użytkownik wpisuje na przykład e, lubię fantasy i dostaje listę e, propozycji A Docker pakuje to wszystko w kontener, żeby działało to bez problemu na serwerze, w chmurze, gdzieś tam na komputerze klienta. Bez Dockera będziecie się martwić o różne konfiguracje, bez Fast, FastAPI nikt nie skorzysta z tego modelu, a bez Postgres nie macie gdzie po prostu trzymać danych, nie? Razem sprawia to, że projekt jest kompletny i naprawdę mamy rozwiązaną całą ścieżkę od pomysłu do wdrożenia. Dlaczego warto te narzędzia znać? Te technologie to jest tak naprawdę standard w branży i jeśli chcecie być A I inżynierami, to prędzej czy później się z nimi spotkacie. Docker zaoszczędza czas i nerwy przy wdrażaniu. FastAPI pozwala pokazać nasze aplikacje światu, co tak naprawdę potraficie. A PostgreSQL S Q L daje pewien porządek właśnie w danych, co w A I jest naprawdę bezcenne. Nie musicie być od razu ekspertami od tych technologii. Ja sam zaczynałem od prostych jakichś tam tutoriali, prostych rzeczy, ale teraz widzę po czasie, że no, to było konieczne i widzę też, jak te wszystkie te, te, te narzędzia, które tutaj akurat wymieniłem, jak bardzo ułatwiają życie. To nie są tylko dodatki, to są takie filary, na których stoi tak naprawdę każda porządna aplikacja A I i nie tylko A I, ponieważ te narzędzia są w miarę uniwersalne i są również wykorzystywane w przypadku budowania zwykłych aplikacji webowych czy aplikacji mobilnych. Także na pewno warto, nawet powiem, że musicie je znać. Podsumowując, Docker, FastAPI i Postgres to technologie, które wspierają A I na każdym kroku, od stabilności przez komunikację po zarządzanie danymi. Bez nich wasz model byłby tak naprawdę jak silnik bez samochodu. Niby działa, ale tak naprawdę nigdzie nie pojedzie. Pomyślicie, która z tych technologii najbardziej Was ciekawi? Dajcie znać w komentarzach, jeśli chcecie. Mogę kiedyś pokazać, jak zacząć z jedną z nich, na przykład jak odpalić taki prosty kontener w Dockerze, nie wiem, z wykorzystaniem również innych bibliotek, czy, czy jakichś takich, niekoniecznie musi być to LangChain, LangFlow, czy będą, mogą to być jakieś inne generatory, inne aplikacje, inne jakieś narzędzia. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.